Takie lato, że zimno, że wieje. Tutaj jajeczka się robią. Zostało jeszcze półtorej minuty. Tu jeszcze mamy polski tarczyński. Także tak, lubię patrzeć na ten dym, parę, która tu się unosi. Mamy jeszcze majonez de à la France, France, François. I tak to będziemy tutaj wypoczywać na parkingu. Przemierzamy countryside w Walii. Szukam jakiejś miejscówki, żeby gdzieś stanąć, żeby móc prysznic wziąć, głowę umyć. I tak, no ciężko, ciężko, ciężko. Szukam, rozglądam się. Albo do przydomku, a tak to nie ma. O, zobaczcie, tu coś wjazd zamknięty. Nie ma gdzie stanąć. Z czym kojarzy się Walia? Dla mnie oczywiście ze smokiem, który jest herbem, herbem, symbolem Walii. Ale także właśnie stare zameczki. Taki teren pagórkowaty, jak tutaj. Że trzeba gdzieś tam iść. I tam też górki. Oczywiście plaże, wielkie, wielkie plaże, morze. I coś nowego, o czym nie wiedziałem, to jest język walijski. Oni wszystko mają, to jest po angielsku. The castle was built in the twelfth century. I tu mamy po walijsku, no kompletnie nie mam pojęcia, to w ogóle nie jest podobne do angielskiego. Także kolejna taka no, ciekawostka. Wszystkie nazwy miejscowości, tak jak u nas, na przykład na Kaszubach, tak, jest po kaszubsku, jest ten, gdzieś tam się pojedzie czasami w jakiś region i jest w dwóch językach w Polsce. To tutaj cała Walia tak jest zrobiona, że to jest osobna kraina, osobny swój język mają. A ja, ja jako Polak byłem, myślałem, że to nie, że to są całkowicie już e, zanglosaksownowani. Także nie, mają swoją kulturę. Idziemy teraz, zobaczymy ten zameczek. Walijczycy mówią, są starsi ludzie, którzy mówią w tym języku, młodzież pewnie już, pewnie już nie. Ale tak to wygląda.
Szliśmy wąską, wąską, krętą dróżką pod górę. Jesteśmy na pewnej wysokości. Zbliżamy się do ruin. Staram się dostroić tak jakby energetycznie do tego miejsca. Nawiązać łączność z dawnymi czasami, z ludźmi, którzy tu mieszkali, którzy to budowali, do ich intencji, do tej idei, która spchała ich do tego, żeby coś tak wielkiego zbudować i żeby też poczuć, jakie to było kiedyś, co tu było. Tak troszeczkę właśnie zwi-, wiz-, wizjonistycznie zrozumieć, o co tu chodziło i kto tu przebywał i w jakim celu. No ale widok miał bardzo ładny na wodę i na okolice. Jest jakiś gatekeeper, który tu zamyka. Teraz czytamy tak, nie po walijsku, bo tu nic nie rozumiemy. Czytamy sobie po angielsku. Welcome to Llansteffan Castle. Free admission. Ostatnia o piętnastej trzydzieści, no to żeśmy już się spóźnili, bo jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt. Hello. Tak to wygląda tutaj. Czyli są tylko mury, reszta była z drewna pewnie. Wygląda to tak upiornie już trochę. Tu w środku musiało być zabudowania drewniane. Jakieś trzymano pewnie tak jak na tych, tak sobie wyobrażam, jak na tych filmach, które oglądamy, że były jakieś kury, może świnie, jakiś chlewik. Tutaj w tych wieżach może były jakieś zbrojownia albo coś. Ale że tu jest takie klepisko i że to jest takie krzywe. Tutaj, na którym jesteśmy teraz. Że to jest takie pokrzywione. Tam jakby była brama kolejna. To była największa część tutaj obronna. To było coś mniejszego. Jest tylko takie pomieszczenie, które, z którego nie ma nic wyżej. Czyli wejście do górnych pięter musiało być jakoś inaczej. Może tamtędy. Pójdę jeszcze tu, zobaczę, czy można, można gdzieś wejść, bo jest to zrobione są schody.
Tak, tu było wejście na wieżę <laughs> i jest otwarte? Gdzie? No chance. Zamknęli. To nie Francja. W Francji byłoby można wejść. Tu widzimy piętra. No tak ciekawie to zrobione, bo tak jakby tu było może piętro. A te, tamte legary, nie wiem do czego może one... Kominek tu był. Aha, tu był kominek. Teraz widać jeden komin szedł na dole, a tu był drugi. Ale duże to, szerokie to palenisko. Tam się zwężało, tu było kiedyś jakieś okno. Coś analogicznego jak tam jest. Później zostało zamurowane. Tu są jakieś też, ciekawe czy tu można wejść, zobaczmy, są schody. Nie ma, nie są. Jest, to idziemy. Trochę jednak udostępnili. Bardzo wąskie to przejście. To tylko jest ciekawe. No, może toaleta, latryna jakaś. Że tutaj tu się, tu się robiło. Tu jest wybite. Nie wiadomo, czy tu coś było. Jakieś przejście do pomieszczenia? Nie, chyba. To wygląda raczej na okienko tylko. Dobrze, czyli tu była latryna. I teraz tutaj tu mamy widok właśnie ten. Stąd. Tu było kolejne piętro. Czyli tu był, to był poziom podłogi i tu było drugie, kolejne piętro. I tu można było też okna wielkie. Z, ryby, z rybich pęcherzy kiedyś robili ee, okna. O, tu też ładnie widać. Ciekawe, tam ktoś też medytuje. I za tą wieżą jeszcze tam dalej jest, czyli był duży teren. Ładnie, trawa jest zadbana. Widocznie wypasają tutaj owce, żeby skubały na bieżąco. Teraz tu jest ciemno. Tu też jest jakiś był zas- zasklepione. Tu już mamy blankę łuczniczą taką. No i przepiękny widok na okolice. Wielkość takich widać, ludzie byli podobnego wzrostu do mnie. Nie mogli być dużo wyżsi, bo by się nie mieścili w drzwiach. Tu znowu mamy widoczek. O, tam już na morze całkowicie. Czyli to była forteca taka Na rubieżach pilnowali przybijających żeglarzy do, na wyspy od strony południowo-zachodniej. O, i tu można zrobić sobie rajd po, po murach, jak się chce. Tu jest ta plaża, przy której ja biwakuję. Pierwsze tu, gdzie te domki, tam są samochody, tam jest internet, jest woda za darmo, toalety, wszystko nieodpłatne. A potem tam dalej na końcu, gdzie tam jest znowu kilka samochodów, tam jest taka dzika, na noc, że tam na noc można pojechać i tam spać, żeby nie tu na asfalcie, tylko tam sobie na, na piachu. No i wyjście na tą właśnie fajną plażę, taką ogromną. Tutaj kłódeczki. Jeszcze zobaczmy. O, widok na okolice od tej strony. Jeszcze pójdziemy, zobaczymy tu na morze. Z tej strony jeszcze warto, warto to sforsować, tą przeszkodę terenową. I sobie tu wejść. O! Tak. Coś pięknego. Tam już nawet dwóch ludzi. Wieża jest odgrodzona od turystów, nie można tu wchodzić. Pięknie. Mm. Cieszę się, że tu jestem. Ta zieleń. Z góry wygląda, jakby to było płaskie. A tam studnia musiała być, albo co? Ciekawe. Jakaś kolejna wieża, bo za grube na studnię. Za gruby mur. Musiała być wieża jeszcze jedna. Tam pewnie też była. No niesamowite. Tak wieczorkiem przed dziewiętnastą od niechcenia spacerek po dniu pracy zdalnej. <clears throat> Pójść sobie, oczy odpoczną, buzia się cieszy. Czerwiec, początek lata. Dużo jeszcze atrakcji, przygód tego lata przed nami. <clears throat> Z optymizmem patrzę na ten horyzont i na to, co, co nadejdzie.